Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest taki króciutki film informacyjny. E, moi drodzy, aktualnie instaluję sobie e, Call of Duty Black Ops trzy z racji tego, że będę sobie e, maksował tytuły. No to też przy, przy okazji sobie pos- postanowiłem nieco przypomnieć, e, o co chodziło w fabule. No bo jako, że chcę zdobyć osiągnięcie osobisty de- dekorator, tak więc oczywiście będzie e, stosowne nagranie w swoim czasie. E, moi drodzy, chciałbym Was zaprosić do mnie na Twitcha z racji tego, że będziemy, e, będę ogrywał e, kampanię Call of Duty e, cztery Modern Warfare, e, Call of Duty Modern Warfare dwa, e, Call of Duty Black Ops i Call of Duty World at War. Mm, Taki jest plan, zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście e, prawdopodobnie też będę chciał sobie przypomnieć kampanię e, Call of Duty Black Ops trzy. Również to przejdzie, e, będę chciał przejść w trakcie, e, znaczy może nie, nie tyle co przejść, chociaż tam jest koszmar, e, k- który bym chciał przejść, zobaczyć, o co w nim chodzi. Może też później nagram, e, będzie na tym na live na Twitchu. E, tak więc serdecznie zapraszam w najbliższym czasie, obserwujcie. E, tam zresztą ja nawet e, zapre- pokażę Wam. Mhm. Odpalę sobie w tej chwili Twitcha. E, mój Twitch, żebyście wszyscy, żeby wszyscy wiedzieli, jak dokładnie się nazywam. Jako że moje poprzednie konto zostało, nie wiem dlaczego, nie mam do niego dostępu. Chuj wie czemu. E, my channel. E, wpisujecie tutaj e, Wojsko dziewięćdziesiąt cztery. Jak widzicie, aktualnie obserwuje mnie dziesięć osób. Tutaj mam jakiś popularny klip. Nie wiem, kto, kto w ogóle go zrobił, ale no jest w każdym bądź razie z Assassin's Creed Odyssey. Moja chyba ulubiona gra z, od momentu, kiedy, nie wiem, w ciągu moich dziesięciu lat grania, niecałych dziesięciu lat grania, ponieważ jakoś w grudniu dwa tysiące, tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie moje dziesięć lat grania na konsoli Xbox, na konsolach Xbox. No. Tak więc m-, możecie śmiało wpisujcie, wyszukujcie to Wojsko dziewięćdziesiąt cztery No i cóż, słyszymy i widzimy się, znaczy bardziej, może nie tyle co słyszymy, ale no. Na Twitchu prawdopodobnie będę po prostu przechodził kampanię, nie bez jakiegoś komentarza, tak więc nie wiem, jeśli nie graliście albo chcecie sobie przypomnieć, e, co to było, no to serdecznie zapraszam live Wojsko dziewięćdziesiąt cztery, obserwujcie. No i cóż, widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach na kanale, albo na Twitchu, albo na jednym i na drugim. W najbliższym czasie wyczekujcie. Tyle, dzięki serdeczne za oglądanie, do usłyszenia, cześć!